Inną.
Hej, mogę?
Jasne, ho, oprowadzę cię. Jaja sobie robicie? Jeszcze raz. To ochroniarz. Tancerki? Sekretarka.
Dobra, nieważne, przyszłam, bo mam sprawę. Karolina zniknęła, a twój talk show oglądają miliony. Powiedz, że zaginęła dziewczyna w koszuli nocnej, okej?
Okej, zaraz wchodzimy na żywo. Witamy wszystkich pomyleńców. Dziś naszym gościem w
Szymon Talk Show.
będzie Igor, czyli trwajmy w wierze. Witam w programie. Cześć, jak to jest być księdzem? Nie jestem księdzem. To czemu się tak ubrałeś? Jestem lekarzem. Świetnie, masz tam więcej kostiumów, nie? Ostatni raz powtarzam, że chcę moją starą fryzurę. No. Chore. Mówię ci, i wtedy uderzyła w słup, spadliśmy na ziemię. Jestem tak wściekły na tą klientkę. Ty zobacz to. Jeżeli ktoś widział dziewczynę w koszuli nocnej, proszony jest o kontakt po. Nie mogą jej znaleźć. Popytaj o nią na mieście i jak co to daj mi znać, ja pojadę z naszymi w okolice.